Już my o tej porze to oglądałem dziennik. I w pewnym momencie usłyszałem niesamowity huk, trzask. Myślę, wylatuję na drogę, bo to w przeważającej większości to na tym skrzyżowaniu walą płoty. Nic nigdzie nie widać. A za chwilę ludzie tutaj lecą i zobaczyli, że no, jechało dwie osoby w samochodzie. Wyciągnęliśmy tutaj człowieka trochę. Dwie osoby jechało samochodem chyba. Z tego co zauważyłem, to dwie osoby, dziewczyna i chłopak. No, według mnie przyczyną to nadmierna prędkość.
Widok nie jest za ciekawy, wygląda to dosyć strasznie. Przed godziną 20 stanowisko kierowania komendanta miejskiego w Białej Podlaskiej otrzymało zgłoszenie o zdarzeniu drogowym w miejscowości Hrud, to jest droga wojewódzka numer 811. Ze zgłoszenia wynikało, że samochód osobowy uderzył w słup elektryczny i znajduje się na dachu. Po przybyciu na miejsce zdarzenia zastępów Straży Pożarnej zabezpieczyliśmy to miejsce, pomagaliśmy w udzieleniu pomocy przedmedycznej osobom poszkodowanym w tym zdarzeniu i w transporcie do karetek pogotowia. Samochód znajduje się na boku, jest dość mocno uszkodzony. Dodatkowo w wypadku ucierpiało zwierzę, jest to martwy pies. Dwie osoby zostały zabrane do bialskiego szpitala celem pogłębienia diagnostyki. Jedna z tych osób to młoda kobieta, natomiast tożsamość drugiej nie została jeszcze potwierdzona, gdyż wszystko działo się bardzo szybko.
Linia energetyczna?
Tak, poinformowane zostało pogotowie energetyczne, które w tej chwili odcięło nam całą miejscowość od prądu i tutaj udaje się do nas elektryk, żeby udzielić nam fachowej pomocy tutaj na miejscu zdarzenia.
Takie drzewo ściąć to nie wyrwali z człowiekami.